Cześć, pozdrawiam Was dzisiaj ze swojej macierzystej uczelni. Przyszedłem obejrzeć łąkę kwietną, którą posiałem tutaj wiosną. W tej chwili w pełni rozwoju są gatunki jednoroczne. Tu była wysiana mieszanka jednorocznych, wieloletnich. Bardzo silnie zakwitły rumiany, nie wiem dlaczego, ale one tak jakoś zdominowały. No ale nie tylko, są też chabry bławatki, są maki, są konkole, rzadki ginący chwast, który ma krótkotrwały bank nasion, bo na przykład chabry czy maki mogą leżeć dziesiątkami lat w glebie i jak się wzruszy glebę, to one potem kiełkują. A ten konkol właśnie ginie i dlatego tak bardzo ważne, żeby był w mieszankach. Oczywiście tutaj pod spodem kiełkują gatunki wieloletnie, także po ścięciu tej łąki będą mogły za rok być gatunki wieloletnie, choć pewnie część tej łąki będziemy skopywać co roku, żeby właśnie wzrastały też te jednoroczne. Także to, że tutaj jakieś pieski wpadły i wydeptały, to też ma swoją jakąś rolę, bo tutaj robi się światło dla innych gatunków. My tutaj kochamy wszystkie gatunki, nawet zostawiliśmy, popatrzcie, już ostrożeń polny, niech sobie rośnie, też ma swój urok. Tutaj na przykład jest sałata kompasowa, także też krwawniki na brzegu wyszły wieloletnie. Tam w siewkach widać dużo złocienia, dużo komonicy, więc za rok będą trochę inne gatunki, ale pewnie, jak mówiłem, część skopiemy. A tu zakwitł rumian barwierski, rumian żółty, też w mieszance, właśnie gatunek taki jednoroczno-wieloletni, różnie się zachowuje. Tutaj też wyka, pięknie to wygląda. Pięknie, pięknie. No tutaj coś weszło i zdeptało, może się jakiś student położył, ale przyroda sobie z tym poradzi. Łąka była siana późno, była siana pod koniec kwietnia, więc też te gatunki zachowują się inaczej, niż gdyby były wysiane jesienią. Każdy termin siewu daje trochę inny obraz i kolorystykę.